Speedball, czyli sportowa odmiana gry paintball, w województwie podlaskim jest reprezentowana tylko przez dwie drużyny, ale za to jedna z nich ma jedno z najlepszych miejsc do jej uprawiania. Mowa o NexXTeaM Zambrów, który ostatnio zaprosił do siebie na ćwiczenia Smash Team Olsztyn.
Warunki są świetne, wcześniej trenowaliśmy na sali gimnastycznej małej, było dosyć ciasno, teraz mamy i wykładzinę, i możemy robić ślizgi i, i, i dużo, dużo miejsca jest do wszystkiego. Trenujemy dwa razy w tygodniu.
Otwierający sezon turniej Polskiej Ligi Paintballowej odbędzie się pierwszego kwietnia w Warszawie. W całym sezonie będzie ich sześć. O miano najlepszego będzie w tym roku walczyło ponad sto drużyn.
Wiadomo, że im bardziej na południe Polski, tym więcej drużyn. Sama Warszawa ma ich kilkanaście. Dolny Śląsk, te okolice mają, nie oszukujmy się, ten sport jest troszeczkę drogi, ale przede wszystkim chęć jest potrzebna do grania. Większość ludzi, których spotykam, to przede wszystkim ludzie, którzy chcą adrenaliny, którzy po prostu się bawią dobrze i czegoś im brakuje w normalnych dyscyplinach typu piłka nożna, typu koszykówka i szukają czegoś bardziej ekstremalnego, a w tym jest pełna adrenaliny.
Najważniejsze w grze jest maska, później dochodzi marker. Do samego markera musimy dopić, dokupić butlę, magazynek i to praktycznie jest cały zestaw do gry w speedballa. Oczywiście ewentualnie jak ktoś jeszcze wchodzi szybko w grę, czyli jakieś ślizgi dochodzą, dochodzą ochraniacze na kolana, na przedramiona, no ale najważniejsze są chęci, przede wszystkim do grania i trenowania speedballa.
Do nich trzeba doliczyć sprzęt o wartości od tysiąca do kilku tysięcy złotych i tak przygotowani możemy wyruszać na wojenną ścieżkę.